Albania u siebie, prawdopodobnie na Stadionie Narodowym. Ukraina albo Szwecja niestety na wyjeździe. Czy to losowanie playoffów było dla nas łaskawe? Zapraszam Was na podsumowanie, aby być na bieżąco. Zaobserwujcie profil Superbetu. Po pierwsze, Albanię znamy znakomicie. Mierzyliśmy się z tą drużyną cztery razy. Najpierw dwumecz za kadencji Paulo Sousy w ramach eliminacji Euro dwa tysiące dwudziestego, później za Fernando Santosa, kiedy już nie było tak dobrze, nie było dwóch zwycięstw. Był komplet punktów u siebie i druzgocąca w skutkach porażka na wyjeździe, za którą Fernando Santos przypłacił głową i myślę, że my w pamięci mamy przede wszystkim to spotkanie w Tiranie, gdzie zgotowali nam piekło na trybunach i na murawie. Zespół fizyczny walczący o każdy centymetr boiska z niezłym potencjałem technicznym. Duże ostrzeżenie dla reprezentacji Polski. Trzeba będzie to potencjalne zwycięstwo wyszarpać i wybiegać. Ten mecz będzie naszą kadrę bolał. Co do spotkania potencjalnie finałowego. Szwecja, ja bym jej nie lekceważył, to jest zespół, który jest w fatalnym położeniu obecnie po bardzo turbulentnych miesiącach, po zmianie selekcjonera, ale oczywiście drużyna, która ma wielki potencjał kadrowy pod kątem nazwisk, no i jej nie można lekceważyć, bo być może ze Szwecją zagramy w marcu. Mamy z nimi dobre doświadczenia za kadencji Czesława Michniewicza. Tamto spotkanie wybitnie ułożyło się po naszej myśli. A Ukraina? Ukraina grała ostatnie mecze eliminacyjne w Polsce. Kraków, Wrocław, Warszawa. Ale w finale to na pewno polskiego terenu nie wybierze, jak będzie miała mierzyć się właśnie z ekipą biało-czerwonych. Oni mają dobre doświadczenie barażowe. Tak, przedostali się na nieudane dla siebie Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mają straszne parcie na mundial. Po raz ostatni występowali na nim w dwa tysiące szóstym roku, kiedy dotarli do ćwierćfinału i przegrali ten ćwierćfinał z Włochami. Ostatnia ważna informacja. Pamiętajcie, od kiedy mamy te strefy barażowe, od kiedy mamy te zmiany, no to w siedmiu na dziewięć przypadków w finale decydowały albo rzuty karne, jak nasz z Walijczykami, albo różnica jednej bramki. Te finały barażowe są na żyletki. Czekają nas wielkie emocje, los nas trochę oszczędził, mogło być zdecydowanie gorzej.